Słuchajcie, jesteśmy teraz na pomiarze rolet w miejscowości Sarbka zewnętrznych. Zobaczcie sobie, jak mierzę rolety. Najważniejsze, co mnie nauczyli moi montażyści, żeby zawsze mierzyć szerokość u góry, w tym miejscu, nie na dole. Wiadomo, że można sprawdzić, ale góra jest najważniejsza, dlatego że puszka musi się po prostu zmieścić, nie może wystawać w tą i w tą. Prowadnice zawsze mają mały luz i można je przesunąć w lewo albo w prawo, ale puszki już nie zmienimy. Także najważniejszy wymiar jest tu. 196, czyli 1960. To jest wymiar wnęki i dodajemy do tego jeszcze szerokość prowadnic, czyli to jest to i wysokość tak samo. Mierzymy od końca wnęki do parapetu 138, 138 i plus wysokość puszki, żeby puszka nie wchodziła w światło. Czyli mamy 138 plus puszka, plus puszka. I teraz jeszcze sprawdzę sobie tylko szerokość na środku i na dole. No jest mała rozbieżność, około 1,5 cm, ale puszka jest najważniejsza, a my resztę sobie już dopasujemy. Czyli mamy jedną roletę ręczną. Teraz jeszcze można spytać, czy ma być zasilanie ręczne, czy elektryczne. My to robimy na pewno ręczne. I później trzeba spytać, od której strony ma być sterowanie. Ważna rzecz. Sterowanie podajemy od wewnątrz. Czyli teraz pani musi powiedzieć, jak stoję wewnątrz mieszkania, czyli w pokoju, to po której stronie ma być sterowanie? Po tej czy po tej ma być?
Po tej.
Po tej. Czyli patrząc od wewnątrz, to jest po prawej, a jak stoimy na zewnątrz, to od lewej, czyli po tej ma być pasek. I to wszystko. Pomiar prosty, nic tylko teraz liczyć, sprzedawać i klientowi za jakiś czas montować. Słuchajcie, drugi etap pomiaru rolet zewnętrznych. Znowu mamy natynkowe, ale zobaczcie, co mamy bardzo fajnego. Już jakiś czas temu wprowadziliśmy, dzięki mojej żonie, formularze, które bardzo ułatwiają w pracy. Kiedyś było coś takiego, że miałem pustą kartkę, wpisywałem jak leci i pełno rzeczy zapomniałem, a teraz wiemy wszystko. Ja mam tabelki i po kolei pytam klienta i wypisuję. Czyli zaczynając. Pierwszy mamy datę, dzisiaj mamy 12.10.2022. Później mamy imię, nazwisko, tutaj już ze względu na RODO nie podamy. Ja znam, telefon zaraz uzyskamy, e-mail nie będzie potrzebny. Miejscowość też sobie spisujemy, adres. Teraz będziemy jeszcze ustalali profil. No to już wiemy, to jest 39, to jest wysokość profila. Kolor do ustalenia. To dam sobie znak zapytania, bo damy albo ciemny brąz, albo złoty dom, w zależności od ceny klientka wybierze. Złoty dom ze względu na okna, bo takie mamy okna, a ciemny brąz dlatego, że będzie tańszy. Montaż, już wiemy, że to będzie montaż na mur, tak jak tam.
Na mur. Rolety natynkowe. Drzwi nie mamy, bram nie mamy, parapetów nie mamy. Skąd się klient dowiedział? Bardzo ważna statystyka, którą zawsze pytam klientów, jak do nas dotarli. Tutaj mamy akurat z polecenia od mojej mamy. Dobra, ja gotowy, także patrzcie. Znowu mierzymy wnękę okienną u samej góry, najważniejszy nasz wymiar. 192, zobaczymy sobie od razu resztę. No ta wnęka jest w miarę prosta. Tam były duże rozbieżności, około 1,5 cm, ale tutaj już, czyli to mamy. Czyli mamy tak. 192 plus dopisuję prowadnicę, czyli szerokość prowadnic, bo to jest roleta natynkowa, która przechodzi na mur. Teraz wysokość 136 do parapetu 136. I ważne, że 136 do parapetu mierzymy odtąd do tego miejsca do parapetu, bo tu przychodzi prowadnica, nie do tego, bo tu jest znacznie, znacznie wyżej, tylko do tego. Czyli znowu piszemy 136, ja piszę wymiary w milimetrach, bo tak się pisze technicznie, plus do tego wysokość puszki. I ostatnie pytanie, jak ma być zasilana? Ręcznie czy elektrycznie? Ręcznie. I jak będę wewnątrz domu, to po której stronie? Po prawej wewnątrz domu, tak? Dobrze, czyli znowu mamy pasek, ręczna i wewnątrz domu to jest po prawej. Zawsze stronę sterowania określamy po stronie wewnętrznej domu. Na zewnątrz to jest po lewej, a wewnątrz to jest po prawej. Bardzo istotna informacja. Te dwie rolety mają bardzo podobny wymiar. Wysokość jest... Ta jest niższa o 2 cm, a szerokość niższa o centymetr. Ale my, żeby nie robić sobie problemów na produkcji i później klientom, żeby mieli jakby takie same rolety, to wyśrodkujemy ten wymiar, bo może troszeczkę roleta nachodzić, minimalnie centymetr na wnękę okienną. Także środkujemy i mamy dwie identyczne rolety. Czyli taka roleta średnio kosztuje 1200 zł z montażem w kolorze standardowym, a 1500 jakby to miał być kolor drewnopodobny.
I właśnie teraz na przykładzie dwóch naszych realizacji zobaczyliście, jak wygląda pomiar rolet zewnętrznych natynkowych. Jest to bardzo proste i zachęcam do samodzielnego mierzenia, dzięki czemu możecie zaoszczędzić dużo czasu i pieniędzy, bo często pomiary są płatne. A w przyszłych odcinkach postaramy się Wam nagrać materiał, jak zamontować taką roletę zewnętrzną. To tyle, do zobaczenia. Cześć!